Cześć, tu Alex, alextestuje. Dzisiaj mamy czwóreczkę, czwartego grudnia. E, I już Wam pokazuję, co było w czwóreczce w kalendarzu adwentowym. E, Był tutaj zestaw trzech ampułek serum od firmy Babor. Nawilżająca, odżywcza i na taki perfect glow. E, Użyłam dwie. Mm, Zosta- zostawiłam sobie tą super odżywczą. E, Natomiast tak, e, na pewno to, co już słyszałam, e, co mogę powiedzieć, że tak, taka mała próbka to ciężko jest coś określić, bo raczej produkty działają po jakimś czasie, po kilku użyciach, a tutaj mm, było to no, pojedyncze tak sztuki. A co mówi producent? Mówi, że na przykład ta ampułka Hydra Plus super nawilżenie, no wiadomo, ta super odżywienie, a ta super glow robi. E, I co? Co jeszcze? Takie ampułki są dosyć drogie. Mm, tutaj mamy za sto dwadzieścia złotych, ale ile tu jest? siedem sztuk. E, to Wam policzę i napiszę w opisie. Mm, I tak, ładnie nawilża e, ta jedyneczka. Perfect Glow, no daje jakiś tam glow, ale w sumie to z kilku kosmetyków trzeba i tak użyć. E, całkiem fajne, taka paka kosztuje osiemdziesiąt złotych, więc myślę, że dosyć y, dużo. E, spoko na takie pojedyncze gdzieś tam okazje to sobie można na przykład rozświetlić albo jak się chce nawilżyć. Natomiast do takiego codziennego stosowania to moim zdaniem to jest troszeczkę za drogo wychodzi. E, pozdrawiam, alextestuje.